Znalazłem mega sposób, żebyście naprawdę otwierali dobrze jajka z Hardcore Pixel Worlda. Słuchajcie, bardzo spoko. Ja zazwyczaj otwierałem y, to jajko. To jajko, słuchajcie, które jest warte po masterki oczywiście nam obniżają cenę tego, tego jajka, ale i tak jest bardzo drogie. siedem przecinek cztery miliona. Zostawcie lajka i zapraszam was na mojego Twitcha, dajcie tam followka, obserwowanie. Słuchajcie, ale zobaczcie, bo tutaj jest szansa dostać te najlepsze pety. Mamy Epika, Legendę, Mityka i Huge Peta. Ale mamy też to jajko, które ma jeden przecinek czterdzieści osiem miliona. I mamy tu Mythicala, mamy Legendę, Epika, ale mamy też inne jakieś gorsze pety. Słuchajcie, w mojej sytuacji i w waszej prawdopodobnie w przyszłości, jeżeli dojdziecie do tego świata, bo to jest taki poradnik, najlepiej opłaca wam się tutaj to jajko. Ja z, z głupoty otwierałem to, nie wiem dlaczego. To jajko jest naprawdę mega dobre. A to dlatego, że mo- możemy szybko zdobyć Dark Matter Pixel Wolfy. Jak widzicie, ja mam prawie cały team już Rainbow. Natomiast patrzcie, z tego wypadają pety po dwieście bilionów, jeżeli się nie mylę, tak. I będziemy mogli je robić złote albo potem łączyć na plaży i dzięki temu będziemy dostawać te legendy. Im więcej legend Pixel Wolfów, tym większa szansa, że uda nam się Dark Matter zrobić, słuchajcie. A za jedno, tu możecie otworzyć chyba cztery czy trzy takie jajka, a tutaj jedno, więc się opłaca, naprawdę bardzo się opłaca. Jeszcze tym bardziej jak macie Mythical Huntera tego Game Passa. Ja go mam, więc słuchajcie, no spróbujmy coś tutaj pootwierać. Mam trzysta milionów nafarmione, więc naprawdę dużo więcej petów dostanę za te trzysta milionów. Oczywiście większość to są szarki, jakieś inne tego pety. Dzisiaj rozdamy sobie peta również na tym odcinku, więc zapraszam. Ktoś z was dostanie Pixel mm, Wolfa, więc zapraszam. Okej, i opłaca się tylko to zwykłe jajko otwierać, bo tutaj jest szansa na złote, na, na jakieś inne, na rainbow, więc jest naprawdę spoko. Prawdopodobnie w tym jajku szansa na zdobycie mityka czy tej legendy jest bardzo mała, natomiast to, że otwieramy tyle tych petów, to potem będziemy mogli je łączyć, tak mi się wydaje, słuchajcie. Więc zobaczcie, Golden Pixel Shark ma, mm, gdzie on tutaj jest? dwa tryliony, czyli już jesteśmy, jak połączymy te pety, dostaniemy Pixel Wolfa. Naprawdę myślę, że jest to spoko opcja. Ja oczywiście otworzę sobie, oj, Ultra Lag mi się skończył, więc warto by było go tutaj sobie wrzucić. Cyk. Jeszcze troszkę pootwieramy. Za sto milionów zrobię opening, a potem zrobię opening tych jajek za resztę. Słuchajcie, mi się wydaje, że to jest jeden z lepszych sposobów. Chociaż zobaczcie, jak tutaj trudno trafić tak naprawdę mm, legendę.
No ale mimo wszystko te legendy dostaniemy z łączenia tych petów. Z łączenia, więc to jest naprawdę mega. O, nawet Epic nam się trafił, więc jest całkiem, całkiem spoko. Zaraz sprawdzimy i kolejny złoty, także jest już troszkę tych legend na pewno na farmie tych Pixel Wolfów. I to jest naprawdę całkiem w porządku, słuchajcie. Myślę, że dla was to jajko jest jak najbardziej e, najlepszą opcją. Ja sprawdzę teraz, otworzymy sobie te jajka. E, tutaj już Pixel Wolfy lecą. No ale ja mam Mythical Huntera, wiecie, więc popatrzcie, tych Pixel Wolfów dostaję co niemiara. Dobra, zróbmy szybki opening z tych Pixel Wolfów. Ciekawe, czy trafimy tu jakiegoś Mythicala. No, może być bar-, jest, proszę, o wilku mowa, jest kolejny, pierwszy mityk. Słuchajcie, mm, dajcie znać w komentarzu, czy wiecie, ile kosztuje mityczny pet zwykły, normalny, hardkorowy Pixel Demon, jakie są teraz ceny, bo z chęcią bym go posprzedawał, albo zrobił złotego z tego, nie wiem, zobaczymy, chociaż już mi niepotrzebne te, te coinsy tak naprawdę. No dobra, tylko jeden, tak naprawdę tylko jeden, jeden, okej, mamy Rainbowa, okej, no to to już jest super. Tu już nie weźmiemy sobie nic, więc otworzymy sobie to jajko. Okej, Golden Pixel Dino, naprawdę spoko. Okej, no i słuchajcie, zobaczcie, ile petów dostałem, naprawdę pokaźna ilość. Będziemy te pety potem zamieniać sobie na, na oczywiście mm, Pixel Demony, ta, na, na legendy, które tutaj mam. Mamy już dwa Rainbow pety, więc jest naprawdę spoko. Będę, potrzebuję raz, dwa, trzy, cztery, pięć jeszcze Rainbow petów, e, Pixel Wolfów, żeby... A tutaj oczywiście damy komuś e, Kubix. Kubix, tak? Dobrze? Kubixel oczywiście. Roxy, ok, damy mu tutaj tego pecika. Tak jak mówię, rozdaję wam też te pety. O, muszę poczekać. Ok. Dobra, rozdajemy sobie tego peta. Processing success. Jak widzicie, Kubixel dostał pecika. Ja się z wami żegnam i do zobaczenia.